Cześć, witajcie! Znajdujemy się dzisiaj na poznańskich Podolanach i chciałabym Wam pokazać mieszkanie z olbrzymim balkonem i dużą łazienką. Oglądajcie! Całe mieszkanie zostało urządzone w loftowym stylu. Przeważają tu kolory takie jak czarny, szary z dodatkami drewna oraz elementami ożywiającymi wnętrze. Mieszkanie składa się z salonu z aneksem kuchennym, dwóch sypialni, garderoby, przedpokoju oraz łazienki. Do mieszkania przynależy również duży balkon. Całość mieszkania to 68,73 m2. Na wejściu znajdujemy się w korytarzu, gdzie znajduje się przestronna szafa, która pomieści dużo ubrań. Po mojej lewej stronie znajduje się salon z aneksem kuchennym. Jest on urządzony w loftowym stylu z kolorowymi akcentami. Później pokażę Wam mega charakterystyczną tapetę, która bardzo ożywia to wnętrze. Salon z aneksem podzielony jest na trzy strefy. Strefę kuchenną, jadalnianą i wypoczynkową. Znajdujemy się teraz w kuchni, która jest wykonana z drewna i elementów szarości. Została ona wykonana na zamówienie u stolarza, dzięki czemu wykorzystaliśmy każdy możliwy centymetr tego pomieszczenia. Znajduje się tutaj miejsce na lodówkę pod zabudowę, mini spiżarnia oraz duża ilość blatu roboczego do gotowania. Na podstawowym wyposażeniu mamy tutaj płytę indukcyjną, okap, a także piekarnik. Zaraz obok kuchni znajduje się strefa jadalniana, gdzie stoi okrągły stół z czterema krzesłami, gdzie możemy spokojnie spożywać wspólne posiłki. A tutaj znajduje się tapeta, o której Wam wcześniej wspominałam. Dajcie znać w komentarzach, czy się Wam podoba. Mi osobiście bardzo. Poza tym znajduje się tutaj szara kanapa, stoliki kawowe, moim zdaniem są mega designerskie, miejsce na telewizor oraz szafka RTV w kolorze drewna. Całą tą część wypoczynkową oświetla piękna loftowa lampa, która pasuje do obecnego tutaj stylu. Aktualnie znajdujemy się na balkonie, który ma 12 metrów kwadratowych. Znajdują się już tutaj tuje, więc możemy tutaj stworzyć mini ogródek albo po prostu stworzyć sobie strefę relaksu. Przejdźmy teraz do drugiej części mieszkania, w której zostało przewidziane miejsce na małą garderobę, a także znajdują się tutaj dwa pokoje.
Jesteśmy teraz w mniejszym z dwóch pokoi, które możecie zaaranżować dowolnie. Można tu stworzyć biuro albo drugą garderobę, ponieważ spokojnie zmieści się tu regał na książki, biurko, wygodne krzesło bądź mała szafa. I teraz główna sypialnia. Za mną znajduje się przewidziane miejsce na dużą szafę do zabudowy. Spokojnie zmieści się tu duże małżeńskie łóżko, a także dwa stoliki nocne. Jesteśmy teraz w łazience, która swoim stylem nawiązuje do reszty mieszkania. Znajduje się tutaj wanna z szybą, umywalka, duże lustro, blat oraz szafka. Poza tym mamy tutaj jeszcze schowane szafki, które zostały wykonane na zamówienie u stolarza oraz przewidziane jest również tutaj miejsce na pralkę. To już wszystko. Zobaczyliście każdy kąt tego mieszkania. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału. A jeżeli jesteście zainteresowani kupnem bądź sprzedażą swojego mieszkania, to kontaktujcie się z naszym biurem, a znajdziemy dla Was idealną perełkę.